Cześć, witam wszystkich widzów na swoim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować postać Bartka i jest to materiał, który będzie dedykowany osobom, które trenują naturalnie, bo mamy tutaj naprawdę wyjątkowego naturala. Cześć, Bartek.
Cześć, witam.
Hej.
Dobrze Cię w końcu widzieć, poznać prywatnie.
Tak. Bartek, jak długo trenujesz? Coś oczywiście podpytamy Bartka, bo jego postać Wam się może jeszcze wydawać nowa, ale już niedługo na pewno o nim usłyszycie.
No, niektórzy mogą mnie kojarzyć z TikToka, gdzie tam się wygłupiam tańcząc. <laughs> Jest to pewna forma jakiegoś tam artyzmu, powiedzmy.
Ale co tańczysz?
I to jest taka moja własna interpretacja takiego tańca znanego szerzej jako tektonik. Ktoś może kojarzyć w sumie z tam przełomu lat 2000, 2000 plus bardziej.
Tektonik.
No, ale to jest taka moja własna interpretacja. I w sumie tyle, no to stąd mogą mnie kojarzyć ludzie.
Sylwetkowo coś pokazujesz na...
Tak, to jest właśnie takie przeplatane tańczenie z pozowaniem, powiedzmy, nie? Pseudopozowaniem. Może się to niektórym wydawać troszeczkę głupie. Według mnie no, jest to jakaś forma rozpoznawalności, tak? I w ten sposób nabijania zasięgów. Wielu osobom się to podoba, więc to kontynuuję.
Myślę, stary, że biorąc pod uwagę, co teraz się sprzedaje i jakie głupoty ludzie oglądają, to nie jesteś w stanie nic grubszego zrobić. <laughs> Co byś nie wymyślił, to się nie da.
Poniekąd tak.
Zaprosiłem Bartka dlatego, że Bartek jest naturalem. Bartek trenuje naturalnie. Jak długo trenujesz już na siłowni?
Trenuję ogólnie od COVID-a, czyli od 20 roku.
Okej.
Czyli większość osób, znaczy większość, dużo osób wtedy zaczęło trenować, gdzie było więcej tego czasu wolnego. Wiele osób się zdecydowało wtedy zacząć coś robić ze swoją sylwetką. No i ja też, ja zawsze chciałem, nigdy nie było na to czasu, bo studia, bo praca i gdzieś nie mogłem zorganizować tego czasu logistycznie.
Mhm.
I to był taki punkt zaczepienia. Z kuzynem zaczęliśmy wspólnie najpierw na drążkach, lekka jakaś siłownia w domu, potem faktycznie wejście już na salę treningową. No i tak się to wszystko rozwijało powoli.
Tutaj będą w międzyczasie latały zdjęcia Bartka, bo teraz może wyglądać niepozornie, ale jak to mięso trochę się ukrwi i pracuje, no to naprawdę mega robotę robi.
Tak.
No to staż sam sobie nie jest długi.
Jest według mnie mega krótki jak dla naturala, gdzie widzimy w mediach społecznościowych osoby, które ćwiczą 10-15 lat naturalnie i nie prezentują, znaczy prezentują, jasne, lepszą sylwetkę ode mnie, ale już niedużo według mnie brakuje mi do osiągnięcia pewnego tego pułapu, tego szczytu naturalności i to jest okej.
Mhm.
I według mnie no tutaj genetyka ma dużo do gadania, ale to było już od razu widać, jak zaczynałem ćwiczyć. Ja nigdy nie miałem hantli w ręce, gdzieś możemy tam przewinąć jakieś zdjęcie, jak wyglądałem.
Będzie wszystko przewinięte.
Zawsze były mięśnie brzucha u mnie.
Mhm.
gdzie nie robiłem nigdy brzucha, zawsze duże ramiona, szeroka obręcz barkowa. To wszystko no, skłaniało się ku temu, że gość ma dobrą genetykę do budowania siły i sylwetki, bo też siła, no jakby nie było, przeplata się z tym wszystkim.
Tak.
I tutaj siła też na początku bazowo była dość wysoko.
Tak, właśnie zauważyłem u ludzi, którzy wspomagają się farmakologicznie, niekoniecznie ta siła jest wprost proporcjonalna do tego wyglądu. Tam oczywiście można by to było zwalić na karb hipertrofii, bo jest wiadomo sarkoplazmatyczna, miofibrylarna, no i wiadomo, że są ludzie, którzy dysponują dużym potencjałem siłowym, którzy nie muszą mieć aż tak dużych mięśni, żeby generować po prostu tą odpowiednią siłę, ale tutaj będziemy w prostych słowach, w prostym języku mówić.
No oczywiście.
Ja z Bartkiem rozmawiałem chwilę wcześniej o poziomach testosteronu, zanim tutaj do mnie przyszedł i mi wyszczelił czymś takim, że miał 1200 nanogramów testa naturalnie.
No coś koło tego pułapu.
Ekstrakcja.
Generalnie miałem problemy zawsze z trądzikiem.
No.
Leczyłem się izotretynoiną, tak się chyba to ten lek...
No izotekiem, no.
Tak, izotek potocznie mówiąc. Jedno podejście miałem. Generalnie u mężczyzn wystarczy jedna kuracja i to pomaga. U kobiet te hormony są bardziej rozchwiane, więc często tam wlatują kilka, kilka razy te cykle. U mnie wystarczył jeden i faktycznie się ta cera poprawiła, no ale stąd też z tej burzy hormonalnej, z tych androgenów miałem problemy z trądzikiem. Nadal mam skłonności do takiego wysypywania na skórze no, tego trądziku, czy to właśnie w okolicach barków, kapturów, nie, no tam gdzie tych receptorów androgenowych jest dużo.
Mhm. I tak ci powiedzą, że to jest przez sterydy. Stary, co byś nie było, to ludzie i tak ci powiedzą, że...
Tak, wypiłem dwa monstery za dużo przez tydzień, no i faktycznie od razu to u mnie to widać. Dlatego jak ja bym wszedł na jakikolwiek cykl hormonalny, to 100% miałbym problemy z trądzikiem i to kosmiczne.
No ale byś był dojebany do tego.
Prawdopodobnie tak, no bo jednak u mnie te hormony no, są specyficzne, tak powiem.
Mhm.
Tak. Na ten moment kręcę się w okolicach 700, czasem 800 nanogramów na decylitr, czasem 650.
98 rocznik.
Tak, tak.
Okej?
Według mnie to nie jest wysoki poziom. Są goście, którzy mają powyżej 1000 i nawet nie widać po nich, żeby mieli predyspozycje genetyczne do budowania tej sylwetki, prawda?
Tak.
To wszystko to jest takie przeplatane, to nie jest według mnie stricte cecha jednoznaczna, tak? Że ktoś ma wysoki poziom testosteronu, to zawsze będzie miał tą sylwetkę lepszą, lepiej jakby uwypukloną. No, to wszystko się ze sobą przeplata, wiele czynników musi się ze sobą złączyć, żeby to miało sens, jakiś efekt finalny. Jeśli chodzi o testosteron jeszcze, napomknę, pod koniec redukcji kręciłem się w granicach 280 nanogramów.
Mhm. Widzicie, u Naturala, ogólnie to, co wam mówiłem wcześniej na kanale,
I tu mogę rzucić wyniki, tak? To możemy wrzucić wyniki. Przepraszam, że ci przerwę. No.
nie, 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 przerywasz. Zawsze ten poziom testosteronu będzie leciał w dół, jeżeli chcemy dociąć mocniej. Jakkolwiek byśmy dobrze nie przeprowadzili kwestii kalorycznej, nie byłby deficyt zbyt głęboki, jakkolwiek byśmy nie manipulowali refeedami, okresami wyjścia na zero kaloryczne, u większości ludzi, nawet tak ultra predysponowanych, I tak na finiszu ten testosteron poleci i nie ma fizycznie sposobu, żeby się przed tym ustrzec. Nie ma. I widzicie, macie kontrast w postaci gościa, który miał tak wysoki poziom testosteronu, dlatego nie poddawajcie się, bo to też nie zawsze oznacza to, co Bartek mówił wcześniej, że jak ktoś ma ultra wysoki testosteron, to automatycznie sylwetkę już będzie miał zajebistą, bo to nie jest tak istotne, jaki wysoki masz testosteron, ale ile będziesz miał jednostek odbioru tego, które będą w stanie przerobić to na efekty, czyli w tym wypadku receptorów androgenowych, a tego badanie z krwiobiegu ci już nie pokaże. To będziemy widzieli po tym, jak nam ciało się rozwija, jakie jest responsywne, jak reaguje. I ja to wam zawsze w materiałach mówiłem. Ja sam miałem 240 nanogramów na decylitr testosteronu, czyli zajebiście nisko, zanim zacząłem się wspomagać po ponad 10 latach treningu naturalnie. Ja przynajmniej u mnie, ja tak widziałem po 7 latach gdzieś to był maks. Później też było coś takiego, że to było grindowanie tego maksa i bardzo łatwo było z tego wypaść i się cofnąć. Tak jak właśnie ty wspomniałeś, że czujesz, że już niedługo będziesz, znaczy niedługo, miejmy nadzieję, że jeszcze dużo czasu ci zostało dobijać do tego maksa. Jak ty to w ogóle widzisz? No bo wiadomo, że no taka perspektywa dosyć, dosyć specyficzna.
To znaczy pytasz stricte teraz?
Sylwetkowo, jeżeli chodzi o potencjał taki naturalny, no wiadomo, że on jest w pewnym stopniu później ograniczony. Jeżeli chodzi o, no, nawet na bombie jest ograniczony.
No jasne. No tak. Ja ćwiczę i chcę być jak największy, tak? To jest dla mnie cel. Nie wiem, kiedy się to skończy. Mam nadzieję, że tak jak powiedziałeś, <laughs> jak najdłużej, żeby to wszystko trwało.
Tak.
I chcę naprawdę osiągnąć taki maks genetyczny, naturalny.
Mhm.
Zobaczyć, co moje ciało jest w stanie stworzyć samo w sobie.
Mhm.
To, co dali nasi przodkowie nam, chcę po prostu wykorzystać w 100%, prawda?
Mhm.
Słowiańscy przodkowie.
No tak.
<laughs>
A powiedz Bartek, inspirowałeś się kimś, jeżeli chodzi o sylwetki? Ktoś, bo zawsze na początku ktoś tam jest taki, kogo obserwujemy.
Mhm.
Miałeś kogoś takiego?
Wiesz co, no dzisiaj w internecie jest tego pełno. Ciężko jakby wyselekcjonować taką typowo jedną osobę, to pewnie byłaby grupa osób. Natomiast jak zaczynałem, no to na pewno gdzieś tam się przeplatali amerykańscy kulturyści.
Jak zaczynałeś może? Naturalni?
No nie naturalnie, nie naturalnie. Mnie inspirowało zawsze to, jeszcze za dzieciaka, jak dojść do takiego stanu fizycznego, jak ci właśnie topowi amerykańscy kulturyści z tam przełomu powiedzmy lat 80., 90.
Mhm.
Ronnie Coleman, Kevin Levrone, tak, to było dla mnie kosmos. Jak do tego dojść w ten sposób, nie? Czy na środkach, no bo jasne, no na środkach, no nie ma, w tamtym wypadku nie ma innej opcji, natomiast tak czy tak kosztuje to bardzo dużo pracy, wysiłku, czasu, pewnej dyscypliny, No, musi się ze sobą złączyć naprawdę wiele czynników, żeby do takiego stanu dojść.
Tak. Mhm. Tak. Tak.
To są naprawdę już skrajne przypadki i to mnie gdzieś tam inspirowało, tak, zawsze.
Mhm.
Co do naturalnej kulturystyki, to zawsze no, w Polsce no, nie mamy, znaczy nie mamy, aktualnie mamy dużo tematyki fitness. W tamtym czasie było mniej, no gdzieś to WK oczywiście, tak.
Mniej tego było trochę, no nie? Ja do chłopaków z WK nic nie mam, fajnie, że zaczęli to wszystko.
Oczywiście pchnęli to wszystko do przodu i to jest dobre.
Mega to pchnęli, tak.
No i myślę, że dużo, dużo osób tutaj w tym świecie fitnessu się przełożyło na ten mój światopogląd tego, nie?
Mhm.
Nie mogę tak wyselekcjonować jednej konkretnej osoby.
Bartek jest też w moim teamie, Bartek jest teraz moim podopiecznym, także będziemy walczyć i spróbujemy wyciągnąć z tej genetyki, wycisnąć po prostu ją ile się da i wyciągnąć maks.
Wycisnę.
I będziemy tutaj, myślę, że to jest fajny content, żeby pokazać drogę dobrze predysponowanego naturala, co jest w stanie zrobić. I jeszcze co do tej naturalności, bo ludzie mają troszeczkę różną interpretację, szczególnie jeżeli chodzi o używanie na przykład spalaczy, peptydów. Są osoby, które uważają, że nie wiem, biorąc sobie johimbinę, już przestajesz być naturalny. Są osoby, które uważają, że nie wiem, biorąc kardarynę, jesteś lub nie jesteś, MK677. Oczywiście doping hormonalny to jest jednoznaczny z brakiem bycia już naturalem. Jakie ty masz na ten temat zdanie?
Oczywiście. No myślę, że to wszystko zawsze rozbija się o VAT podczas testowania zawodników sylwetkowych i oni tak naprawdę podejmują decyzję, co sprawia, że przestajesz być naturalny, a co nadal możesz stosować, będąc naturalem, tak?
Mhm. Mhm.
No myślę, że peptydy, no tutaj nie ma co dyskutować, no, przekreślają twoją naturalność, tak?
Mhm. Oczywiste. Jakieś MK677, ostaryna czy coś.
Tak, znaczy w sensie
To może nie są, bo to nie są peptydy stricte, żeby nikt się nie doczepił.
no tak. Tak, MK677, no mam kilku znajomych, którzy to stosowali. Szczerze nie zauważyli żadnych zmian przez kilka miesięcy brania, to była strata pieniędzy według mnie dla nich. 5 mg brali, faktycznie może nie są to jakieś wysokie wartości.
Nie.
Mówią ludzie, specjaliści o 20-25 mg dziennie, no to jest 3-4 tabletki.
Dużo.
No według mnie to jest sporo i wtedy może jakieś faktycznie zmiany są zauważalne. Ponadto te osoby robiły badania.
Tak.
Prolaktyna niezmieniona, hormon wzrostu niezmieniony.
Mhm. Apetyt mieli chociaż.
Apetyt taki sam cały czas, nie odnotowali na 5 mg.
Na piątce. Okej.
Więc według mnie kwestia czasu i myślę, że jeśli będziemy prowadzić badania w tym kierunku, czy faktycznie jakieś anaboliczne zmiany wprowadzają te suplementy, to może zostać to sprostowane i może być to wykluczone, chociaż no, to jest tylko moje zdanie, nie? Na ten moment, bo tak jak z mojego, powiedzmy, doświadczenia osób, które mnie otaczają, nie zauważyły żadnych efektów jakichś na plus, nie? Pod tym kątem. Johimbina inaczej. Znajomy gdzieś tam stosował, I faktycznie musiał przestać, bo miał za dużo energii, już się telepał.
Wystrzeliło chłopa po prostu z butów, no.
Tak, telepała mu się podłoga pod stopami, nie? <laughs> I mówi, że musiał zejść delikatnie z tego, tak?
Okej.
Także tutaj na pewno jakoś, w jakiś sposób to działa, tylko pytanie w jaki, nie?
Mhm. Dobra. Także my mamy taką bazę. Chciałem Wam dzisiaj w takim pierwszym jakby odcinku zaprezentować tutaj postać Bartka, żeby wypowiedział się, rzucił swoje spojrzenie, tak żebyście mogli się z jego osobą zapoznać. My będziemy dzisiaj trenować nogi i zrobimy rozruch, ale też jeżeli będziecie chcieli jakieś materiały treningowe Bartka, coś, co po prostu byśmy sobie tutaj razem podziałali lub pewne rzeczy techniczne, bo na pewno jego przykład inaczej będzie na waszą świadomość, podświadomość oddziaływał niż przykład mój, czyli starego koksa. Tutaj mamy świeżego gościa, który jest naturalem. Także Bartek, dziękuję Ci za dzisiaj, Wam też dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.
Mówię, krótkie wprowadzenie, zabieramy się za trening, pijemy pre-workout i zasuwamy.
Lecimy.
Hej.